Rzeczywiście chcieliśmy jakoś usystematyzować to, o czym ten dokument będzie mówił, jakie wskazania. Tu już wcześniej na tym ostatnim naszym zebraniu mówiłem, że na przykład to zagadnienie, które zostało umieszczone na zakończeniu, że o niewykorzystanych przestrzeniach ewangelizacyjnych powinno się znaleźć na początku, bo to jest powiedzmy jakieś uzasadnienie dla wskazań, które znajdą się w tekście. Więc myślę, ten schemat, oczywiście on nie jest końcowy, proszę tam zauważyć, że na czerwono jest napisany stan i dzień chyba aktualizacji, tam nawet automatycznie wpisuje się godzina. Prawdę mówiąc, ja już mam wersję z 9 marca, bo tam ksiądz Sosnowski chyba słusznie zauważył, że trzeba by 11 i 12 paragraf przesunąć chyba po czwartym i piątym paragrafie i myślę, że to chyba tak zrobimy, żeby była pewna logiczność. Jak zauważyliśmy, to są synodalne wskazania duszpasterskie. Prawdę mówiąc, te trzy części, gdy chodzi o nazwę rozdziałów, to noszą tytuły haseł tych części synodu, które były przeprowadzone i każda ta część synodalna miała swoje hasło. Ja pozwoliłem sobie jednak bez konsultacji za domniemaną zgodą pozostałej części tej rady jednak dopisać na przykład w rozdziale pierwszym małżeństwo i rodzina drogą Kościoła. Dlaczego? Bo to, co zarzucałem na ostatnim naszym spotkaniu, że tytuł rozdziału był o rodzinie, a połowa tekstu tych wskazań była o małżeństwie, gdy zmieniliśmy nazwę tego rozdziału, znowu się okazałoby, że zostałaby tylko ta część mówiąca, że przyszłość Kościoła Łódzkiego idzie przez rodzinę, a teksty są o małżeństwie, więc dopisałem, mówię, ale to bez już ustalenia i uzgodnienia z pozostałą częścią, w razie czego możemy to wykreślić. Co do samych tych haseł, to tutaj, tak jak wspomniałem, te trzy części czy trzy rozdziały noszą tytuły w zasadzie haseł. Jeśli to było możliwe, jest troszeczkę też inaczej przy rozdziale trzecim, gdzie tytuł najpierw jest Pasja, energia i entuzjazm ludzi młodych. Myślę, że całkiem inaczej to brzmi, by pokazać, że ludzie młodzi naprawdę są pełni energii, pełni inicjatyw, że to jest materiał, który chcemy rzeczywiście w jakiś sposób ukształtować i w sposób taki pozytywny jak najbardziej należałoby do tej grupy podejść. Stąd może takie też hasło wprowadzające. I tak samo na przykład tutaj poprosiłem, żeby jednak zostało Bo niektórzy proponowali na przykład usunąć z piątej części, z tego rozdziału trzeciego, piąty punkt. Ja pisałem najpierw grupy charytatywne i wolontariat młodych i dopisałem oczywiście odruch serca i szkoła życia. Niektórzy proponowali, żeby to usunąć, ale dla mnie znowu to jest bardzo takie wymowne i nawiązujące do tematu rozdziału, więc nie chciałbym, żeby tutaj niektóre rzeczy, na które myślę według mnie powinniśmy jednak zwrócić uwagę, że znowu i wolontariat, i te działania różnego rodzaju grup charytatywnych naprawdę są odruchem serca, a z drugiej strony człowiek czegoś się w tych grupach uczy i te wskazania, wydaje mi się, powinny iść także i w tym kierunku. I na zakończenie oczywiście proponowałem, żeby jakiś tam krótki tekst i modlitwę wziętą z tej czwartej, z modlitwy za czwarty synod Archidiecezji Łódzkiej. Kolejność tylko została zmieniona stosownie do tego, co jest w schemacie, że najpierw mamy rodzinę, potem parafię, a potem na zakończenie młodzież. To tyle, gdy chodzi o schemat i tak jak wspomniałem, on nie jest ostateczny, więc i dzisiejsza dyskusja może coś zmienić, może coś dołożymy. W zasadzie w tym schemacie zostały zachowane wszystkie te propozycje, tematy, plus dodatkowo ze trzy tematy zostały dołączone zgodnie z tutaj sugestiami, propozycjami, jakie miało miejsce w czasie obrad. Podobnie ma się sprawa, i tutaj też zostawiam i dla księdza Wiesława, i dla innych, mamy na końcu, powiedzmy, katalog dobrych praktyk. I prawdę mówiąc, jak tam się zobaczy znowu ten katalog dobrych praktyk, to tam jest taki misz-masz, wszystko jest razem, więc ja nawet taki prosty katalog chciałbym jednak w pewien schemat ubrać, żeby to wyglądało nawet inaczej. Moja propozycja, gdy chodzi o katalog dobrych praktyk, byłaby następująca. Takie dwie części. Inicjatywy w archidiecezji, tam na przykład są ogólnodiecezjalne, później proponuję dotyczące małżeństw i rodzin i trzecie dotyczące parafii. I wtedy sobie te katalogi można uzupełniać i dołączać. Gdy chodzi o inicjatywy w parafii, no to byłyby tylko takie dwie dotyczące małżeństw i rodzin i druga dotyczące młodzieży. Już nawet w takim schemacie wydaje mi się, że jest to bardziej przejrzyste niż nieraz tam są pogrupowane w tym katalogu te tematy, ale myślę nie do końca w sposób jasny i klarowny i to pozwala sobie zostawić także na stole prezydialnym.